Ciągle Zechiela rozdział 35 I doszło do mnie słowo Pana mówiące Synu człowieczy, zwróć swoją twarz Przeciwko górze Seir I prokuj przeciwko niej Mów do niej, tak mówi Pan Bóg Oto jestem przeciwko Tobie Góro Seir Wyciągnę moją ręką przeciwko Tobie I wydam Cię na wielkie spustoszenie Twoje miasta zamienią w ruiny I będziesz spustoszona I poznasz, że ja jestem Panem Ponieważ żywiłaś wieczną nienawiść i wydałaś synów Izraela pod ostrze miecza w czasie ich utrapienia, w czasie wykonywania ich kary. Dlatego, jak żyję, mówi Pan Bóg, wydam cię na zabicie i krew będzie cię ścigać. Ponieważ nie znienawidziłaś krwi, krew będzie cię ścigać. I zamienię górę Seir w wielkie spustoszenie, wygubią z niej każdego, który przechodził i który wraca. Jej góry wypełnię jej zabitymi. Na Twoich pagórkach, na Twoich dolinach i we wszystkich Twoich strumieniach padną pobici mieczem. Zamienię Cię w wieczne spustoszenie i Twoje miasta nie będą zamieszkane i poznacie, że ja jestem Panem. Ponieważ powiedziałeś, te dwa narody, te dwa kraje będą moje, weź je w posiadanie, chociaż Pan tam przebywał, jak żyję, mówi Pan Bóg. Uczynię według Twego gniewu i według Twojej zawiści, z jaką postąpiłeś w swojej nienawiści względem nich, i dam się poznać wśród nich, gdy cię osądzę. I poznasz, że ja jestem Panem. I słyszałem wszystkie Twoje obelgi, które wypowiadałeś przeciwko górom Izraela, mówiąc, są spustoszone, zostały nam dane na pożarcie. Tak się wynosiliście swoimi ustami przeciwko mnie i mnożyliście swoje słowa przeciwko mnie. Ja to słyszałem tak mówi pan bóg kiedy cała ziemia będzie się radować wtedy zamienią cię w pustkowie jakś ty się radowałeś nad dziedzictwem domu izraela że zostało spustoszone tak uczynią i tobie będziesz spustoszona guroseir i całe edomie i poznają że ja jestem panem